W porozumieniu z Instytutem Studiów Wschodnich, z panem Zygmuntem Berdychowskim i uzdrowiskiem Krynica Żegiestu, z panem prezesem Pióro zapraszamy na 30 września posłów i kandydatów na posłów celem przedstawienia ewentualnej koncepcji budowy Centrum Kongresowego z wykorzystaniem starych łazienek borowinowych, starej kotłowni na Deptaku oraz części czy fragmentu rozlewni wód mineralnych, które aktualnie jest przy samym Deptaku. Finalnie, jeżeli znalazłby się inwestor, a nie ukrywam, że po cichu liczymy, że znajdzie się taki inwestor i udałoby się przenieść rozlewnię wody mineralnej do Krynicy Dolnej, Kryniczankę i tam zrobiłaby się pusta przestrzeń. No myślę, że w ciągu kilku lat, gdybyśmy wskazali pewną mapę drogową dojścia do budowy Centrum Kongresowego, no przede wszystkim jednak ten inwestor, a tutaj mówię, no wykorzystujemy wszystkie możliwe rzeczy, żeby ten inwestor się znalazł, będziemy rozmawiać, przedstawiać stosowne biznesplany. To myślę, że temat właśnie budowy miasteczka namiotowego na forum, gdyby się zakończył i gdyby można wykorzystywać stałą infrastrukturę, która byłaby i też wykorzystywana byłaby nie tylko dla potrzeb forum, ale dla każdej innej imprezy w ciągu roku, no, bo byłaby to fundamentalna inwestycja, która załatwiłaby nam wszystkie nasze problemy, które mamy organizacyjne i logistyczne związane z budową miasteczka i wyłączeniem deptaka, no powiedzmy na 8 tygodni, to jest prawie od końca lipca do końca września, także no, powiem tak, nie tracimy nic, podejmujemy taką próbę, szkoda, że tej próby nikt wcześniej nie podjął, natomiast od czegoś trzeba zacząć. Natomiast posłowie lub ewentualnie przyszli posłowie chcemy, żeby też lobbowali, bo jest to naprawdę inwestycja numer 1 na Sądecczyźnie, jeżeli ona by powstała. Rzędu, przypuszczam, z tego co wstępnie rozmawialiśmy, to byłby pewnie rząd około 200 milionów złotych. Natomiast gdyby się udało przekonać, że warto jest to zrobić, no byłaby to tak zwana inwestycja stulecia na terenie Krynicy Zdroju.